Cześć, witajcie w kolejnej grze. Teraz mamy Vel'Koza na midzie, gramy na Lux, więc to będzie pojedynek dwóch dalekodystansowych postaci. Zobaczymy, kto będzie lepiej trafiał, bo myślę, że na tym się rozstrzygnie ten mecz. <clears throat> Kayn u nich na jungli, u nas Naafiri. Projekt Naafiri. Jakiś inny skin. Nasus na Jaxa, no będzie wyrównane, mam wrażenie. Oj, ale Nasus, mam nadzieję, że nie jest to jakiś OP gracz i nie będzie dla nas sprawiał problemów w lejcie. Nie będzie dla nas normalnie po śląsku. O! Myślałem, że jestem poza zasięgiem. Myślałem, że byłem poza zasięgiem. Pierwsze koty za płoty. No, ja też potrafię trafić. Potrafię trafić. Oj, myślałem, że miałem możliwość trafienia ją. No, że tak powiem, będziemy robili standardowego Vel'Koza, którego lubię. Czyli pod podpalenie. A myślę, że Lux też będzie tak chciała zbudować się. A i szkoda, że nie dostała trzeciego. Okej, na razie dobrze się... Vel'Koz ma bardzo przyjemną farmę. Naprawdę bardzo przyjemnie się czyści linię nim. To jeszcze trafiać trzeba, nie? Oj, pięknie dostała. <laughs> Prawie całe życie na combo. Okej, ona pewnie cofnie. O, nie cofnęła jeszcze. No ma problem, <clears throat> że jestem postacią tak samo jak i ona, z ogromnym zasięgiem. Ale dużego to bym chciał. Okej, udało się dużego. A w moim przypadku to nie jest takie oczywiste. Nie ma jej, nie ma, a jest jednak. Wróciła. Spróbujmy wykorzystać. A, akurat minion podszedł, widzieliście to? Akurat podszedł minion. Naafiri, uciekaj, nie ma sensu. Naprawdę nie ma sensu, kiedy ja sobie tutaj tak świetnie radzę.
Ona nie ma many już. Nie mówię, że ja mam. Po raz kolejny mi podszedł. Dobra, flasha zużyła. Okej, flash. No teraz mogę na spokojnie wrócić. U nas też jest Lux. Lux z Caitlynką na miskę i na Seraphine. Ja Seraphine to też muszę spróbować ograć tą postać. Na nich porówno. Na razie niewiele się dzieje. Mana. Zróbmy to. I co? Ja nawet jeszcze nie zużyłem moich potków. Dobra, nie zużyłem potków. Dawaj, dawaj na Fury. You can do it. Dobra. Oj. Uciekaj, Jax. Dobra, skończyło się, że jesteśmy trochę bardziej do przodu. Dobra. O nie, zrobili pierwszą krew. Ole low. Szkoda, że tam na Fury dzisiaj nie było.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No chciałabyś, Lux. Nie dam ci się trafić. Wystarczy być za minionami. A znowu podszedł mi ten minion. No to jest po prostu pech. O. Uda się? Udało się. Trochę miałem problem z kamerą, no ale jak widać Lux nie miała szans. Okidoki. No, ten nowy tryb spowodował, że znowu uciekł ten nieszczęsny... Moje. Moje, moje, moje. Nawet będę tak łaskawy i zrobię coś takiego. No dobra, smoka będziemy mieli. Może Lux się uda. Lux tam, dobra. Weźmy sobie, odpalmy dwa potki. I zaatakujmy Lux. Mam troszkę many, nie dużo, ale zawsze. Ona wie, że tu jesteśmy? Nie wiem, czy wie, że tu jesteśmy. <laughs> Chyba nie.
Dawaj, bierz ją.
Przeciwnik pokonany.
Nie trafiłem umiejętnościami, ale Lux chyba wiedziała, że nic z tego nie będzie. I niezbyt rozgarnięta. Muszę przyznać, trzeba będzie zrobić szybkie przejście na topa, mi się wydaje. Co ja chcę dalej? Z Q, E. No tak miksuję. Zamiast jedną umiejętność maksować. W gruncie rzeczy z każdej umiejętności Vel'Koz potrafi zadać obrażenia, więc nie ma co się ograniczać. No na pewno R-kę, tak? R-kę będziemy na pewno wzmacniać, jak będzie tylko możliwość. Zbierajmy te kotki. No i to jest właśnie czyszczenie Nasusem, Vel'Kozem. Dobra, Jax, you can do it. Mają go? Mają go chyba. O, na styk. Naprawdę na styk. Niepotrzebnie szedłem. Ale gdzie jest ich jungla? No, jest tutaj, dobra. Wróciła, wróciła. Nasza Luksina. No nie jest to jakoś trudny przeciwnik, mam wrażenie, dzisiaj. Na midzie.
Sojusznik pokonany.
Okej, u nich jungla jest <clears throat> na topie. Dobra, gdzie oni są? Dobra, nie ma sensu. Straciłem trochę w sumie expa. Myślałem, że uda się ich zajść, ale nie ma co marnować naszego potencjału z mida. Lux, co ty robisz? Przecież wiadomo, że ty zginiesz w tym momencie.
Seryjny zabójca.
No, laser zagłady.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
To by było na tyle. Nie mam ulta już. No dobra, ale... Czy smoka? Smok za 2 minuty. Dobra, nic tu po nas chyba.
Seryjny zabójca.
My sobie cofniemy na spokojnie, mamy na to możliwość. Kupimy buty. Buty, buty, buty i pójdźmy już dalej w to. Czy Jax sobie już radzi? Dobra, Jax. No chyba zejdzie.
Przeciwnik pokonany.
Zszedł na zawał. No dobra, 1 za 1.
Sojusznik pokonany.
Mocno zrobił dive'a.
Jak sobie to... Nie ma źle. W sumie mamy 4 do 9 na naszą korzyść. Lux w zasadzie nie istnieje. A naprawdę Lux miała potencjał, żeby wygrać ze mną. Weźmy tego kocura. Kota z pudełka. Nie dam ci farmić. Gdzie jest ten ich jungler? <laughs> Co to było, moja droga? Co to było? Oberwała. No się ja podpaliłem tym razem. Mało brakło. <laughs> No, możesz próbować. Nikt się nie broni. Możesz próbować, Lux. Niewiele brakło, żeby ją trafić. Znaczy, trafiona była, tylko że nie została uśmiercona. Co to w ogóle daje? Ja nie wiem, co to daje. Na pewno kupmy buty. To jest ten nowy tryb. Znaczy nowy tryb. Urozmaicenie szybkiej gry. Jakieś te kotki, Pingugaren. Chociaż Pingugaren to naprawdę jest fajne. <laughs> Dyskoteka. <laughs> Fajne.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Fajne, fajne. Pierwsza wieża.
Przeciwnik
O, coś czuję, że będzie szybko, szybko poddana gra. No znowu widzieliście to? Po raz kolejny uciekł. Przybywam. Przybywam z odsieczą. I z pomocną macką. Tak, zostawiam mojego stuna. Lux. Lux, czy znowu pójdziesz do przodu? <laughs> Czy ty naprawdę pójdziesz do przodu? No, zauważyłem, że była do trafienia. <laughs> Tak samą końcówką mojego ulta. Dobra, co to robi? To daje tylko złoto w sumie. Och, to czyszczenie farmy na tej postaci.
Koniec serii.
Czyszczenie linii.
Koniec serii.
Jest przecudowne. Dobra, ale na bocie sobie poradzili. Pewnie tu zaraz do mnie jungla przyjdzie. Nie mam flesza. Nie mam flesza, więc nie wiem, czy to jest dobrze, że ją tu pozostawał. Przecież się teraz specjalnie wypstrykałem z <laughs> wszystkich czarów, więc dla bezpieczeństwa cofnijmy.
Dobra, pójdźmy do tego topa. A ja widzę, że Jax już sobie tutaj nieźle radzi. Nie wiem, czy mu ucieknie, czy nie. No, to by było na tyle chyba, co?
Przeciwnik pokonany.
Dobra, ale zróbmy takiego szybkiego szachermachera i puścimy tego topa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A, 15 minuta i będzie poddane. Coś tak mnie się wydaje.
Seryjny zabójca.
W złym miejscu stanąłem, to na pewno, ale <laughs> no...
Koniec serii.
Aż się sam człowiek uśmiecha.
Przeciwnik pokonany.
To zapewnienia punktu siły adopcyjnej na 60 sekund. Czy to lepiej sobie zostawić w tej grze? To sobie zostawić i wykorzystać to przed samą walką. Eliksir siły. Nie zwróciłem uwagi, jak wcześniej to klikałem, ale pewnie i tak nie użyję. Chociaż może jak będę miał na jedynce, to będzie większa szansa, że użyję. Nie poddawajcie tego. Widzicie, że sobie radzicie na bocie. Nie poddawajcie tego. No widzicie, co się dzieje, jak jestem. Dajmy radę. Chociaż może nie powinienem tu przychodzić. <laughs> Może powinienem zostawić ich samych sobie. Widzę, że tam jesteś. Więcej złota. Dobra, dobra. Możemy cofnąć. Wrócimy na Lux. Ona lubi nam się dawać. Oj, ale tutaj widzę, że... No, kiepski, kiepski timing. O, ale dobra, jednego się udało. Caitlinka.
Sojusznik pokonany.
Masz moją pełną wiarę.
Koniec.
No, brakło jednego hita. Jednego hita brakło.
Przeciwnik pokonany.
Atakana? Dobra, przebywam. Też czy ja chcę przebywać już? Znaczy, wiecie co, na tym midzie to aktualnie, no nie umniejszając jej Lux, no. No ale czuję się, jakbym kopał szczeniaczka. Dosłownie takie mam wrażenie, grając na Lux na tym midzie. Więcej różyczek. Tam daję speeda. A ja bym chciał blue. No dobra, weź, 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 weź. A ja sobie poczekam. Dostanę to blue? Nie, nie dostałem.
Przeciwnik pokonany.
Moje. Nawet sobie nie próbuj, Caitlinko.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja sobie wypracowałem i wychowałem Lux na midzie. Więc nawet nie próbuj. Dobra, mamy wieżę. Mamy buty. Oj, oj, oj.
Twoja drużyna
Ha! <laughs> Dobra bariera. Dobra, udało się, ale lepiej sobie cofnąć. No tutaj za bardzo przeszarżowałem, a może się uda zrobić to na zero. Próbujemy. Czy mogę już? Mogę buty. No oczywiście, jak mogę buty, to pytacie szewca, czy chce buty. No oczywiście, że chcę buty. Tylko słuchajcie, ja mam ile macek? 3? 4? To dwa buty to mało. Jax! Jax! Ja wiem, że ty jesteś overpower, ale Jax! Daj nam pograć. Nawet nieźle. Ta farma tym idzie. O, widzicie. My żem byli im na wizji. Imploduj. Kotek, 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 dajcie kotka. Co nam te smoki dają? Podarunek? Podarunek? Czy tym podarunkiem był level? Czy mi się tylko wydawało? Oto. Niepewny podarunek, czy przedmiot smoka. Daj mi przeczytać! Człowieniu. Kubkę złota i punkt umiejętności. Dobra, biorę. Nie trafi. Było za daleko. Jax. Czy tam Jax? Nie, to nie Jax. Tam po prostu <laughs> Winiony. Po prostu Winiony tam robią robotę. Mamy podpalenie, mamy wszystko. W sumie, czy my chcemy barona? Znaczy, czy my chcemy barona? Ja z chęcią wziąłem. Najpierw wezmę kotka i lecimy na barona. No, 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 no. Dobra. Ale lecimy z tym. Baron tak szybko jak był, tak szybko go nie ma.
Dobra. Uciekaj. No dobra, cofnijmy. Zróbmy coś jeszcze. Pobawmy się tym trochę. Super umiejętność. Przyda nam się oczywiście. No to jest taki typowy build pod podpalenie, bym powiedział. Maska, mroczny ogień. Caitlynka, nie daj się. Nie daj się. Wiesz, że nasza drużyna sobie z tym poradzi. Tylko miło by było, gdybyś przeżyła. Jeszcze masz Barona, nie trać tego. W sumie 15 level. Oni już tutaj nie trafiłem. Oj, ale od Nasusa to bym... No, wyrobioną pozycję miałem i Lux ją sobie zabrała. No, wydaje mi się, że to się... Chociaż może trochę nad wyraz, moja opinia. Bo trochę minionów tam brakuje. No dobra, ale już jest po wieży.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Trzymajcie. Nie, no dobra. Dobra, słuchajcie, no mówię, no ten mid był taki... Bez wyzwania, najprościej mówiąc. Bez wyzwania to było. No nie udało się zrobić 0. No ale nadal podtrzymuję, że wyzwania na tym midzie nie było. No ale bywa i tak. No. Nie, po prostu ja byłem lepszy, tak? Vel'Koz po prostu był lepszym midowcem, większe obrażenia, lepsze trafianie. <laughs> No. Trochę szczęścia oczywiście też. Ale na pewno spotkałem już lepsze Lux, przeciwko którym grałem. Ale takie też się zdarzają. Ja wam bardzo dziękuję tutaj przy akompaniamencie zdobywania twierdzy przeciwnika, Nexusa. I zapraszam do zostawienia łapki w górę, kliknięcia subskrypcji i widzimy się w kolejnych grach. Mam nadzieję, że z trochę bardziej doświadczonym i wymagającym przeciwnikiem. Trzymajcie się, hej!